Dolnośląscy przedsiębiorcy po raz kolejny mieli okazję do nawiązania nowych kontaktów biznesowych. Przedstawiciele 12 dolnośląskich przedsiębiorstw wzięli udział w 16. edycji targów Silicon Saxony Day w Dreźnie, największej konferencji poświęconej branży ICT w Saksonii. Uczestnictwo regionalnych firm w tak dużym wydarzeniu to kolejna misja gospodarcza realizowana przez samorząd województwa w ramach projektu Going Global – Dolnośląska Dyplomacja Gospodarcza. Misja gospodarcza do Drezna była spotkaniem dolnośląskich przedsiębiorców z niemieckimi partnerami, umożliwiająca nawiązanie współpracy, zacieśnienie kontaktów i wykreowanie nowych możliwości rozwoju firm. Wizyta w Dreźnie była także okazją dla przedsiębiorców, aby poznać trendy i kierunki, w których rynek ICT będzie rozwijał się na terenie Saksonii, regionu partnerskiego województwa dolnośląskiego. Silicon Saxony Day to targi branży ICT organizowane w Saksonii od ponad 15 lat. Oprócz transferu wiedzy i technologii, celem wydarzenia jest otwarta wymiana między programistami, producentami i użytkownikami obecnych lub przyszłych technologii informacyjno-komunikacyjnych. W Silicon Saxony Day wzięło udział 12 dolnośląskich przedsiębiorców. Mieli oni okazję nie tylko poznać bliżej przedsiębiorstwa z Saksonii, ale także zaprezentować swoje firmy oraz uczestniczyć w bezpośrednich rozmowach.
Rozpoczęliśmy wizytę dolnośląskich przedsiębiorców na 16. Silicon Saxony, wydarzeniu w naszym regionie partnerskim, w regionie partnerskim Saksonii, wydarzeniu poświęconym branży ICT, branży nowych technologii, branży zaawansowanych technologii. Głównym celem naszej obecności tutaj, obecności 12 przedsiębiorców z Dolnego Śląska jest nawiązanie kontaktów, poznanie rynku, nawiązanie relacji biznesowych, ale też poznanie trendów i kierunków, w których rynek nowych technologii, rynek ICT będzie rozwijał się na terenie Saksonii, regionu partnerskiego województwa dolnośląskiego. Nasz udział organizowany jest w ramach projektu Going Global Dolnośląska Dyplomacja Gospodarcza.